Siemano, witajcie, ja jestem Lord i witajcie w moim trzecim vlogu. W dzisiejszym vlogu chciałem pomówić o tym, że teraz pod koniec semestru mam dużo roboty, strasznie dużo roboty jest, na przykład um, uczenie się do sprawdzianów, testów różnych, więc odcinki najprawdopodobniej będą się pojawiały wyłącznie w weekendy, oprócz vlogów. I to tyle, co chciałam podpowiedzieć. Dzisiaj środa, z weekendu do piątku kilka, zaledwie kilka dni. No a dzisiaj yy, coś chciałam powiedzieć. Oglądajcie yy, na Twitchu, bo już od piątku zacznę robić, będę robił już tam takie live'y i potem będę uploadował na YouTube'a. No i to będzie bardzo dobry pomysł yy, dla mnie. Będziecie widzieć moją twarz, a ja nakręcę kamerką. O, bez trzymów. Widzicie? Taką. No i będzie mnie widać. Będę e, jak urok na przykład i potem się uploaduję to na YouTube'a. Yy, no i myślę, że to będzie wtedy. Tak nagram właśnie odcinek z Kanciastej Planety. Jeżeli się uda oczywiście. Jeszcze będzie na kanale zaproszenie na live'a, napiszę. Albo zrobię filmik z zaproszeniem. Yy, albo możliwe, że będzie Survival Games. Hmm. Ale Survival Games to bardziej będzie takie, jak ja nagrywam, wiecie. To można robić cięcia, że z muzyczką. No teraz mam dużo serii na głowę i dużo spraw. No ale dobra. Cześć, do zobaczenia i do następnego odcinka.